Tomasz Adamczyk, jestem żeglarzem. Żeglarstwo to moja pasja, ale również sposób na pracę. Jestem żeglarzem zawodowym. Zacząłem wbrew pozorom nie tak wcześnie, bo w wieku mniej więcej szesnastu lat, we Włocławku nad Zalewem Włocławskim od wywrotki jachtu na zalewie. Była bardzo zła pogoda, także ekstremalne warunki żeglarskie, pomimo tego, że to był lipiec i tak, tak się właśnie zaczęła moja przygoda od wywrotki, od niebezpiecznej sytuacji, ale potem wytrwałem w tym swoim um, hobby do, do dnia dzisiejszego i tak dalej kontynuuję swoją przygodę żeglarstwa. Prowadzę firmę żeglarską, e, szkoleniową. E, prowadzimy szkolenia żeglarskie tutaj e, w Poznaniu, prowadzimy również je właściwie na terenie e, można powiedzieć całej Europy, bo, bo szkolenia odbywają się w różnych, w różnych miejscach świata. Na właściwie wszystkich stopniach zaawansowania. Prowadzimy także szkolenia motorowodne. Czasami zdarza nam się przygotować eventy żeglarskie, czyli eventy rekreacyjne. Generalnie nasza działalność obraca się około rekreacji, rekreacji nad wodą. W ostatnim czasie prowadziliśmy wraz z kolegą wypożyczalnię sprzętu motorowodnego czy motorowego nad rzeką Wartą. To jest zupełnie nowy projekt. Warta w ubiegłym roku otworzyła się na, czy otworzyła się dla mieszkańców Poznania i my w tym też braliśmy udział. Żeglarstwo cały czas jest dla mnie hobby, pomimo tego, że wykonuję to także zawodowo. Oczywiście, jak to w każdym wykonywanym rekreacyjnie sporcie bywa, są momenty, kiedy jest, jest jego za dużo, kiedy, kiedy rzeczywiście jest to przesyt. Ale z drugiej strony są momenty, kiedy możemy sobie pozwolić na takie swobodne dni, na, na, na rzeczywiste oddanie się tej naszej pasji, tej, tej naszy, temu naszemu hobby. Może też dlatego uciekam czasami właśnie w rejsy morskie, bo tam jestem z dala od telefonu komórkowego, od kontaktu z codziennymi rzeczami i wtedy mogę swobodnie oddać się żeglowaniu bez tych właśnie spraw doczesnych i problemów, które gdzieś tam nam towarzyszą w życiu. Jestem kapitanem jachtowym i kapitanem motorowodnym. Dodatkowo instruktorem różnych sportów wodnych, motorowodnych, żeglarskich. Prowadzę jachty różnej wielkości na, na różnych morzach i oceanach świata. Natomiast w czasie wolnym bardzo często pływam jako oficer na żaglowcach, głównie żaglowcach pod polską banderą, aczkolwiek zdarza mi się również pływać na takich pod obcą banderą. Prowadzę firmę Sea Adventure. Działamy głównie na terenie Poznania, Wielkopolski.
Prowadzimy szkolenia żeglarskie na każdym poziomie zaawansowania, prowadzimy szkolenia motorowodne. Zajmujemy się także żeglarstwem morskim, pomimo tego, że dzieli nas dwieście pięćdziesiąt kilometrów do Szczecina, do Świnoujścia trochę dalej, to, to nie jest nam tak daleko do, do, do morza. Częściowo zajmujemy się także tak zwanymi deliverkami, czyli transportem jachtów z jednego do drugiego miejsca na świecie. Tym akurat zajmuje się głównie mój brat, ale mamy w tym bardzo duże doświadczenie i rzeczywiście wykonujemy dosyć, dosyć sporo tego typu zleceń. Zapraszam do udziału w drugiej edycji targów Boatex, które odbędą się między dwunastego a czternastego lutego dwa tysiące szesnastego roku. Także można odwiedzić nasze stoisko, stoisko firmy Sea Adventure, tuż obok sceny. Także chciałem zaprosić na nasze warsztaty meteorologiczne, warsztaty, które będziemy wspólnie prowadzili. Zapraszam do udziału, do, do czynnego zadawania pytań, do odwiedzin naszego stoiska. Do zobaczenia.